Dzień dobry. Ogólnie będziemy oceniali y, nową piosenkę ekipy Chill. Ogólnie miałem nagrywać na P S-ie, ale y, jak to? No chciałem y, transmisję na żywo zrobić, ale nie da się nagrywać P S-a, jak sami widzicie, tutaj no, chciałem nagrywać, ale no tak średnio się udało. Dobra, no to oceniamy.
Chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić.
Do głosu sobie?
Tylko bawić się i dzisiaj tylko chill. Tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
Ogólnie y, chyba będzie Krzychu jakby głównie na piosence. No dobra, nie wiem, czy to będzie mi odpowiadało, ale okej.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill,
W życiu robię tak wiele, ciągle myślę co dalej. Dziś pogoda jak w L A, więc proszę drinka mi nalej.
Okej, brawo.
Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dzwonię do moich ziomali, wpadajcie do mnie na balet. Niech wolno minie ten dzień, niech długa będzie ta noc. Szkoda mi czasu na sen, o nie, nie. Zanim nadejdzie jesień i wszystko pokryje mrok. Lato jest dla mnie jak tlen, ja wiem, wiem. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność w te dni. Poczuć wolność w te dni. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność we
Ale poczekajcie chwilę, gdzie oni to nagrywają? Gdzie, gdzie oni, gdzie są takie fajne palmy? Bo oni to nagrywali ogólnie niedawno, co nie? No i nie wiem. I sorry, że tak dziwnie co nie patrzę z tej kamerki, ale ten, musiałam nową aplikację zainstalować, bo tamta mi nie bardzo odpowiadała, no. Wiecie, i to tak dziwnie troszeczkę będzie wyglądało teraz.
krwi. Wolność we krwi.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Gdzie oni są w ogóle?
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Zazwyczaj latam furką, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko. Pogoda piękna niczym w Acapulco. Nieważne jaki plan na jutro, liczy się dziś. Nie myślę długo nad miejscówką, poważny skill.
Tak, dobra. <laughs> Przed chwilą e, Krzychu mówił, dzisiaj nie jeżdżę furką, no jakby, no dobra, nie jedziesz furką, ale tam motocyklem, czy, czy tam, tam nie, nie odróżniam sobie, nie, ale chyba tam motocyklem jeździłeś, więc No troszeczkę różnica jest, ale no. Dziś nie jeżdżę furką, ale jeżdżę motocyklem. Fajnie.
Mogę się dzisiaj bawić, nie mogę się dziś nudzić, mogę się dzisiaj napić, mogę się nawet zgubić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy nocy czy dnie, nieważne czy dobrze czy źle. Oni tu są, byli, będą. Ekipa trzyma tempo. Mała wyrzuć niepewność i pokaż, że jesteś ze mną wciąż.
Dobra, w ogóle to jest kamera z NASA, co nie? Kamera.
Lubię, kiedy jesteś obok, proszę uwierz mi na słowo, choć tę jedną noc.
Hmm. O, lepiej nawet dzisiaj troszeczkę skurę, trochę musimy trochę spać, nie?
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino i zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino i zapłonie grill.
Ej,
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
co jest?
Lecę w górę jak dron, odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd.
To nie podoba.
Bo żyję w ciągłym biegu, chyba czasami mam dość, więc wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post. Po to by teraz mieć chill, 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 przez parę chwil, chwil, chwil.
A ogólnie Friz zrobił bardzo duży progres, bo no, popatrzcie sobie na jego pierwszą nutę, na przykład na ten urywek. Ogólnie zwrotki Krzycha to mi się podobała tak naprawdę tylko <laughs> ten jego ostatni wers, bo tak to... No nie. <laughs> Po prostu nie. Refren był po prostu, no, nie, nie, odpowi- nie odpowiadał mi, co nie.
Życie jak film, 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 kiedy brakuje mi sił. Może mam farta, to moja szczęśliwa karta. Gdy nad głowami jest palma, Mini Mike to nasz barman, ze mną jest moja armia.
Dobra.
A wokół tyle wrażeń, zapach Holandii czuć na Zanzibarze. Spójrz tylko na tę plażę, a potem popatrz na niebo i nie rezygnuj z marzeń. Teraz rozumiesz dlaczego.
A ja w domu jestem, sorry, nie mogę za bardzo.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Czekajcie chwilę, bo tam jest okno, ale takie raczej jest okno. Nie było, ale takie, no dzisiaj brzydkie, no. No, na plaży też tak za bardzo nie mogę. Mm, tak.
Otwórz wino i zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino i zapłonie grill.
I co jest, zobaczcie, bo jakby ta niebiesko-fioletowa koszulka, co jest tymi napisami ekipa czy czyli nie, nie wiem, to jest z tej kolekcji, co nie, ale ta co Krzychu nosił i wujasek, wujasek, wujasek w ogóle, wujaszek to ja nie wiem.
Nad głowami
Taka... <laughs> Taka z jakiegoś, nie wiem, najtańszego sklepu, co nie? <laughs>
Unosi się dym, dziś tylko chill, chill. Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Okej.
Nie będziemy. Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic.
O, fajne. <laughs> Fajne ujęcie jest, nie?
Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić.
Jeszcze to dwa trzy na początku nagrywałem.
Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć.
No jeszcze musieli się pochwalić, kurczę, kamerą masa. Yy, tam ciągle, dobra, ocenka yy, to będzie, jak to? Yy, ocenka to może być takie sześć na dziesięć, bo siódemki nie dam. Yy, ogólnie ciągle są te same ujęcia, przez całą piosenkę prawie Krzychu śpiewał, Krzychu i śpiew to taki, no tak średnio by powiedział. Najbardziej mi się podobała zwrotka yy, Friza. Tromba tam też wystąpił, tam na chwilę tak naprawdę, ale tak to Friz yy, zaśpiewał jak dla mnie sie-, nie, siedem, dziewięć na dziesięć, sorry, że tak po cichutku mówię, ale po prostu mi się nie chce. No, no i ocenkę jeszcze zwrotki Tromby może być też taka sześć na dziesięć. Taki nawet mocno sześć na dziesięć, bo spoko było. A ocenka Krzycha to trzy na dziesięć, no nie. No to ja byłem Antek YouTube, no i cześć. <laughs> Czekajcie, jeszcze muszę ogarnąć, jak to się w ogóle wyłącza. Yy, to... O, no dobra. To bye.